O czym tak rozmyślasz, Jaguś?
Prędzej czy później Jagna z domu iść musi.
Taką to by można za bogatego wdowca wydać.
Mnie tam dobrze, gdzie jestem.
Matula chce cię sprzedać.
Będziesz se panią na wieś całą.
To musi być coś ważniejszego niż te grosze.
Dajże temu spokój, póki czas.
Mogę to? Kij to takim ogniem po kościach chodzi.
Męża mam.
Tak masz.
Odwrócisz to.
Grunt jest mój. Zrobię z nim, co mi się spodoba.
Schowaj się!
Nie do biedowania cię Pan Bóg stworzył, nie?
O co się pobili?
Po ciebie.
Tanio cię kupił.
Jeszcześ taniej nas i siebie sprzedał. Wiedziałaś, że ma żonę i dzieci. A na niego to już nie baczysz, co?
Miłość przechodzi, odchodzi, a ziemia zostaje.